Witajcie moi drodzy, dzisiaj długo wyczekiwany materiał odnośnie moich spadków podczas wyjazdu. Już chyba nie było materiału, pod którym nie dostałem komentarza typu ale spadki, co się stało i tym podobne. Poczekajcie, może trochę rękawki opuszczę, aby nie było za dużo widać. A tak całkiem serio, spadki oczywiście było i było to nieuniknione. Chociaż co prawda waga się zmieniła nieznacznie, no to masa mięśniowa poleciała, ale właśnie w tym materiale będę chciał Wam pokazać całe te trzy miesiące, jak się zmieniała sylwetka. Starałem się wybrać te zdjęcia jak najmniej przerobione, bo niektóre niestety przerobiłem, oryginalne usunąłem, także takie też się znajdą, ale chciałem Wam pokazać cały ten proces. I może zaczniemy, jak wyglądała sylwetka przed wyjazdem. I ja w ramach jasności nie byłem tu na żadnej bombie, nie byłem tu na żadnym zejściu. Waga wynosiła około osiemdziesiąt dwa i pół kilograma. Z taką formą wyjechałem do Azji. No niestety na miejscu małe rozczarowanie. Siłownia co prawda była, ale wyposażenie było mocno ograniczone. Nie było wolnego ciężaru, hantle chyba tylko do dwudziestu dwóch kilogramów z tego co pamiętam. Yy, tylko suwnica Schmidta, jakiś tam atlas, no ale naprawdę ciężko było zrobić taki prawdziwy siłowy trening. No bez sztangi to ani martwego, ani siadów nie zrobimy, a do wykroków dwadzieścia kilogramów no to jest niestety za mało. Starałem się jakoś tam kombinować z Bułgarami, ale przechodząc dalej do sylwetki, przez pierwszy miesiąc ćwiczyłem na siłowni, było to około czterech pięciu treningów, w zależności jak mi czas pozwalał, no bo też się nastawiałem w dużym stopniu na zwiedzanie, ale treningów nie odpuszczałem, oczywiście wszystko było realizowane. No i jeżeli chodzi jeszcze o taki początek, to były chyba dwa moje pierwsze tygodnie. Teraz możecie zobaczyć, jak ta forma się prezentowała. Tam jeszcze było około osiemdziesięciu dwóch kilogramów, te pół kilograma chyba po-, zleciało pod wpływem samego, samej zmiany też klimatu, bo to ma też bardzo duży wpływ na całą sylwetkę. No i też nie ukrywam, że już nie dojadałem, bo jeżeli chodzi o cały transport, tam prawie dwadzieścia godzin w locie, później jeszcze no, na początku wiadomo jak to jest, rozeznanie z produktami. No i pierwszy miesiąc udało się tu jakoś przetrwać, ta waga się nie zmieniła nieznacznie, chociaż już pod koniec, teraz oczywiście możecie zobaczyć, sylwetka już powoli niestety na tych rozmiarach traciła, brakowało tego ciężaru. No i drugi miesiąc, wyjazd tutaj już w stronę bardziej Krabi, Ao Nang, Phuket. No i tam niestety już się pojawiły problemy, bo bardzo często zmieniałem miejsce. Jeżeli chodzi o takie pojedyncze wejście na siłownię, był to koszt około trzydziestu złotych. Także uważałem, że to jest totalnie bez sensu, tym bardziej, że wiedziałem, w jakim celu tam pojechałem. A więc przestawiłem się na treningi tak zwane domowe, czyli trenowałem na mieszkaniach, na apartamentach, na plaży. No i oczywiście dawałem tutaj z siebie sto procent, ale efektów pewnych, jeżeli chodzi o obciążenie, nie da się przeskoczyć. Tutaj mam małą, taką małą ściągę, jeżeli chodzi o zdjęcia, aby Wam pokazywać, jak ta sylwetka się zmieniała. No i teraz możecie zobaczyć treningi na plaży. Oczywiście się nie obijałem, dawałem siebie sto procent, były to bardziej takie treningi interwałowe, co pozwalało mi utrzymać w miarę dobrą formę, jeżeli chodzi o to docięcie.
ale rozmiary oczywiście już spadały. Później było Phuket, oczywiście wszystko dalej kontynuowałem, ale tam masa mięśniowa powoli spadała. Jeżeli chodzi o wagę, ciężko mi powiedzieć, bo tam nie miałem niestety dostępu. Jak wyjeżdżałem z Koh Samui po pierwszym miesiącu wynosiło to około osiemdziesiąt jeden i pół kilograma, także już kilogram jakiś w dół. W Phuket wszystko oczywiście było kontynuowane, a właśnie jeszcze może nawiążę do diety, bo to jest tak naprawdę kluczowa kwestia w kształtowaniu sylwetki. Przez pierwszy miesiąc, gdzie znajdowałem się w Koh Samui, miałem dostęp do kuchni, miałem dostęp do makro, więc tą dietę mogłem jakoś trzymać i w miarę mi się to udawało. No niestety już później, jeżeli chodzi o Ao Nang, Phuket, tam nie miałem dostępu do kuchni, bo ceny apartamentów z dostępnością były bardzo, bardzo wysokie, tym bardziej, że był to sezon, także no musiałem sobie jakoś radzić, śniadania, no miałem tam taką jakby mm, w formie bufetu, więc coś tam starałem się tak zdrowo zjeść, później dwa posiłki przeważnie leciały jakieś na mieście, e, albo było to pad thai, albo green curry, też w miarę zdrowe. No i na kolację przeważnie miałem odżywkę białkową, którą zakupiłem na miejscu i to leciało z płatkami owsianymi i do tego jakieś tam owoce i regionalne, także to była bardzo fajna sprawa. No i starałem się jakąś tą dietę trzymać. Kolejny była, kolejna była Indonezja. No i tam tak samo sprawa wyglądała, też bardziej treningi na plaży, treningi w hotelu. No i teraz może Wam pokażę, jak ta forma wyglądała. Tu oscyluje wagę w granicach tam osiemdziesięciu jeden kilogramów. Jak można zobaczyć, no masa mięśniowa poleciała dosyć mocno w dół, ta definicja też już poleciała w dół, chociaż ta waga nieznacznie się zmniejszyła i to jest to, co mówiłem właśnie wcześniej, że mm, bardziej bym tutaj to rozpatrywał w kontekście stracenia masy mięśniowej, a lekkiego nabrania wody, też tkanki tłuszczowej, więc ta waga nie, by, nie była jakoś drastycznie zmniejszona. No i możecie zobaczyć, jak ta forma wyglądała. Tak się to prezentowało w Indonezji. I na ostatnie trzy tygodnie udałem się do Wietnamu. W Wietnamie już miałem dostęp do siłowni, miałem dostęp do kuchni, więc mogłem wrócić bardziej do trzymania tej diety. Chociaż no nie ukrywam, że ciężko na takim wyjeździe utrzymać tę dietę, bo bardzo dużo zwiedzania, bardzo dużo chodzenia, więc można powiedzieć, że bardziej nie dojadałem niż się przejadałem. Często spędzałem nawet dwadzieścia cztery, raz miałem chyba prawie czterdzieści osiem godzin, jeżeli chodzi o loty, transporty, także to było dość wykańczające, wycieńczające, ale oczywiście starałem się w miarę możliwości tą dietę i te treningi trzymać. No i w Wietnamie powrót na siłownię, trochę bardziej skupiłem się już na tej diecie, ale pierwsze treningi, wiecie, jak po takiej przerwie, trochę większy ciężar, już tak zwane domsy, obolałość mięśniowa, ale starałem się oczywiście to stopniowo robić i teraz może od razu nawiążę, że trenowałem według programu treningowego, który wypuściłem dla osób początkujących i dla osób, które wracają po kontuzji. Może na dole Wam podam odnośnik, jeżeli ktoś właśnie wraca do treningów lub zaczyna swoją przygodę z treningami, to jest to bardzo fajna forma, są tam rozpisane trzy albo cztery etapy treningowe. Najpierw zaczynamy od full body workout, później przechodzimy na pull push No cały taki plan treningowy na dwanaście tygodni, fajna sprawa i tym tak naprawdę się wdrażałem, więc lekko można powiedzieć ominąłem te domsy, bo też ten ciężar tam dobierałem według programu. Bardzo fajne to było takie rozpoczęcie i tutaj możecie zobaczyć, jak się prezentowała ta forma. To było tydzień po uczęszczaniu na siłownię, później jeszcze trenowałem przez dwa tygodnie, wróciłem do Polski i teraz możecie zobaczyć, jak się prezentowała forma już po takich trzech dobrze przepracowanych tygodniach. No niestety kwarantanna, więc zdążyłem wykonać chyba osiem treningów i ograniczenia z powrotem do treningów domowych. A więc teraz może Wam pokażę takie zestawienie, jak zmieniła się moja sylwetka i jak ja to widzę, bo co prawda waga zmieniła się o dwa kilogramy, no ale masy mięśniowej poleciało dosyć sporo. Może najpierw wstawię zdjęcie przed wyjazdem i ten początek, jeżeli chodzi o Koh Samui, gdzie jeszcze był dostęp do siłowni, i kolejne z końcówki pobytu w Indonezji przed wyjazdem do Wietnamu, bo tam uważam, że miałem taki szczyt, jeżeli chodzi o najniższą wagę, no i gdzie bazowałem na tych treningach, można powiedzieć, z ciężarem własnego ciała i z gumami miniband, bo później już po wyjeździe do Wietnamu ta dieta była bardziej przypilnowana, no i też wróciłem na siłownię. Więc między tymi zdjęciami jest dwa miesiące różnicy, tutaj jest osiemdziesiąt dwa i pół kilograma, tutaj jest osiemdziesiąt i pół kilogramów, czyli około dwóch kilogramów różnicy. Możecie zobaczyć, jak się zmieniła ta sylwetka. Docięcie może było lepsze, no ale jeżeli chodzi o masę mięśniową, widać tutaj po barkach, po górze klatki, że jest dosyć duży spadek masy mięśniowej. A więc podsumowując, aby zbudować masę mięśniową, potrzebujemy ciężkich treningów i długich lat. Jeżeli ktoś w ten sposób zbudował swoją sylwetkę i teraz y, przerzuci się na takie treningi domowe y, bez tego ciężaru, no niestety nie jesteśmy w stanie utrzymać masy mięśniowej, a już nie mówiąc o budowaniu jej. Także jak widzicie, mimo tych treningów, a naprawdę przykładałem się do tego w stu procentach, była nieunikniona strata tej masy mięśniowej, no chyba żebym dostarczał bardzo dużą ilość kalorii, kilokalorii, no to okej, ta waga może by nie spadła, wizualnie bym wyglądał o wiele, wiele większy, no ale niestety to się nie przekłada w żadnym stopniu na masę mięśniową, bo i tak bym ją stracił, więc wolałem, wolałem czasami nie dojeść, robić bardziej intensywne treningi, aby utrzymywać tą dobrą formę, przygotować ten organizm i po powrocie do Polski wrócić do tej formy i uważam, że zrealizowałem ten plan w stu procentach. No niestety plany mi pokrzyżował koronawirus, ale spokojnie wrócę do tej formy. Tam za drzwiami mam domową siłownię, wracam do tych cięższych treningów. Waga obecnie wynosi około osiemdziesiąt jeden i pół kilograma, także już około kilogram do góry, także powoli, powoli, małymi kroczkami. Pamiętajmy, Że nie warto wszystkiego rozpatrywać pod względem tam tygodnia, miesiąca. Nad tą sylwetką warto pracować tak naprawdę przez całe życie. Jeżeli był taki wyjazd, bardziej tam też się nastawiałem na to zwiedzanie, odkrywanie nowych rzeczy, poznawanie nowych ludzi. Treningi są jakąś częścią mnie, więc tego nie wyobrażałem sobie nawet odpuścić. Jeżeli chodzi o odżywianie, też starałem się jak najbardziej to realizować i trzymać tą dietę w miarę możliwości, ale ze spokojną głową, bo wiem, że teraz do tej formy wrócę. Wierzę, że jest coś takiego jak pamięć mięśniowa, no i gdzie systematycznie organizm pod wpływem oczywiście ciężkich treningów będzie do niej. Także pamiętajcie, zdrowe podejście, zdrowy rozsądek, jeżeli macie jakiś wyjazd, tylko żeby nie było tak, że teraz odpuszczacie totalnie i tam lecicie high life, wracacie, bo wtedy no odrobienie tego zajmie Wam sporo, sporo czasu. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę i piszcie w komentarzach, jakie materiały chcielibyście następne. I jeszcze może nagram takie małe podsumowanie, jeżeli chodzi o cały wyjazd, ale piszcie w komentarzach propozycje, a teraz się z Wami żegnam. Pioneczka.